Czy chciałbyś wiedzieć, co dzieje się w Twoim domu lub biurze podczas Twojej nieobecności? Edimax ma dla Ciebie idealne rozwiązanie. Dzięki bezprzewodowej kamerze H D I C trzydzieści jeden czterdzieści W z trybem nocnym nic Ci już nie umknie. Wbudowany mikrofon umożliwia detekcję dźwięku i natychmiastowe powiadomienie użytkownika o wykryciu hałasu. Pasywny sensor podczerwieni pozwala na detekcję ludzi i zwierząt bez konieczności analizy zmian obrazu i z dużą czułością. Dodatkowo kamera może wykrywać zmiany w obrazie w trzech indywidualnie konfigurowanych obszarach. Wszelkie zdarzenia mogą być raportowane bezpośrednio przez powiadomienia Twojego telefonu, przesyłane na maila oraz zapisywane na karcie S D. Kamera Edimax, jako jedna z niewielu na rynku, posiada wbudowany głośnik umożliwiający dwukierunkową komunikację dźwiękową. I C trzydzieści jeden czterdzieści W wyposażono w szerokokątny obiektyw o kącie pracy siedemdziesiąt osiem stopni. Wraz z wysoką rozdzielczością zapewnia on podgląd większego obszaru. Slot karty microSD pozwala na zapis zdarzeń nawet przy braku połączenia sieciowego. Kamera Edimax I C trzydzieści jeden czterdzieści W zapewnia pełną kontrolę, gdziekolwiek jesteś.